Zapraszam Cię do wspólnego pochylenia się nad dzisiejszą Ewangelią. To 21 rozdział Ewangelii Mateuszowej, wersety od 33 do 43 i od 45 do 46. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznię, zbudował wieżę. W końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ miały go za proroka. Gospodarz, Boży gospodarz, założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał tłocznię, zbudował wieżę. A więc możemy rzec, Pan Bóg stworzył dla mnie dobry, piękny świat. Dał mi tak wiele, dał mi łaskę życia. A więc można powiedzieć, powiedział każdemu z nas: żyj, żyj pięknie, żyj dobrze. Daję ci życie, by to życie przynosiło dobre owoce, by to życie owocowało miłością. A więc Bóg stworzył dla mnie piękny, dobry świat, dał mi swojego Syna, by w pełni objawić mi swoją miłość. Dał mi swoją naukę, dał mi dobre przykazania.
Nieustannie wybacza nam grzechy, nieustannie w każdej spowiedzi przekonuje nas o swojej miłości. Jakby patrząc na to całe dobro, na te wszelkie łaski, które Bóg nam daje, tak często ja sam łapię się na mojej niewdzięczności, na tym, że ja marnuję tak wiele tych darów, które Bóg mi daje. A przede wszystkim czasami przez swoją grzeszność, swoje lenistwo, swoją niedbałość, swój brak gorliwości, marnuję ten dar życia. Marnuję siły na tak wiele rzeczy, które nie przynoszą żadnych owoców. A więc dzisiejsze Boże Słowo zadaje mi pytanie i stawia mnie wobec pytania, czy ja jestem wdzięczny, czy w tym, co robię ze swoim życiem, przejawia się wdzięczność względem Pana Boga. Dzisiejsze Boże Słowo rodzi też we mnie pragnienie, by wołać: Panie, chcę, żeby moje życie przynosiło owoce. Dlatego chcę wciąż zmagać się ze słabościami. Chcę stawiać czoła temu wszystkiemu, co mi w tym przeszkadza. Chcę, żeby moje życie przynosiło dobre owoce. A im bardziej będzie owocne, tym więcej będę miał sił. Ponieważ chcę, żeby moje życie przynosiło owoce. Dlatego chcę zmagać się może z jakimiś swoimi złymi nawykami. Dlatego chcę znajdować czas na modlitwę. Dlatego chcę nad sobą pracować. Dlatego chcę szukać sposobności, by, nie wiem, bardziej kochać, bo chcę, żeby moje życie przynosiło Boże owoce. Dlatego nie chcę spędzić tego życia na kanapie. Dlatego nie chcę żyć byle jak. Rozczarować się życiem, które nie przynosi owoców, które może w dużej mierze bywa bezowocne. I też nie chodzi o to, żebyśmy wypracowywali, nie wiem, jakieś 300% normy, ale o takie życie, które intensywnie przynosi dobre owoce. I chcę czynić owocnym swoje dzisiaj. Nie chcę myśleć, ja już dość się napracowałem, moje życie już przyniosło swoje owoce. Nie. Chcę ciągle mierzyć się z pytaniem, chcę, żeby ciągle było żywe we mnie to pytanie. Co mogę, w czym mogę się rozwijać, co wciąż mogę zmienić, żeby moje dzisiaj i moje jutro było bardziej owocne, żeby, nie wiem, twoja relacja małżeńska była bardziej owocna, żeby twoja relacja z własnym dzieckiem była bardziej owocna, żeby nie wiem, Twoje bycie we wspólnocie, w której jesteś, było bardziej owocne, żeby moje kapłaństwo było bardziej owocne, żeby moje spotkania z ludźmi mogły być bardziej owocne, bardziej owocne w wiarę, bardziej owocne w miłość. Jak wciąż mogę się rozwijać? Panie Boże, co mogę robić, by wzrastać w świętości, a co za tym idzie w życiu, które przynosi wciąż bardziej Boże owoce. A więc chciejmy zmierzyć się z tymi pytaniami, a może zgoła innymi, wpatrując się i wsłuchując w dzisiejsze Boże Słowo, więc dobrej, Bożej, owocnej modlitwy Ci życzę.